Siemano, witam was, ja jestem Mateusz i zapraszam na dzisiejszy film. Xavi coraz bliżej FC Barcelony, jednak są problemy dotyczące tego, kiedy ma objąć klub. Piłkarze Dumy Katalonii żegnają Ronalda Koemana, ale nie wszyscy. Jeden z nich porównał Holendra do odchodów. Legenda Bayernu Monachium nie wróży złotej piłki dla Roberta Lewandowskiego, a włoski dziennikarz potwierdza najnowsze doniesienia w sprawie właśnie złotej piłki. Paulo Sousy może zabraknąć na zgrupowaniu reprezentacji Polski. Diego Simeone wyleciał z ławki trenerskiej. Napoli kolejny raz gromi rywali, a za kilka dni zapadnie wyrok w sprawie katastrofy samolotu, którym leciał Emiliano Sala. Wczoraj najgłośniejszym tematem było oczywiście zwolnienie Ronalda Koemana z FC Barcelony. No i choć faktycznie nie szło im ostatnio, a o zwolnieniu Holendra mówiło się od kilku tygodni, to trzeba być człowiekiem i mieć jakąś empatię w stosunku do drugiej osoby. A tego najwyraźniej zabrakło Joanowi Laportowi, czyli prezydentowi FC Barcelony. Jeżeli wierzyć dziennikarzom hiszpańskiej marki, to Koemana zwolniono jeszcze w samolocie. Oni nie zdążyli wrócić na ziemię po przegranym meczu z Rayo Vallecano, a Ronald Koeman już nie był trenerem Blaugrany. W samolocie miał pożegnać się z piłkarzami, przeprosić i podziękować im za współpracę. Na drugi dzień, czyli wczoraj, wręczono mu wypowiedzenie umowy. Większość piłkarzy podziękowała za pomocą mediów społecznościowych Holendrowi za wiele miesięcy wspólnej pracy i życzyła mu powodzenia, ale nie każdy to uczynił. Na przykład Miralem Pjanic, który obecnie jest wypożyczony z Barcelony do Besiktaszu, wrzucił wymowne story. Można to przetłumaczyć jako wiedz, kiedy to gówno opuścić. I wydaje mi się, że to nie jest przypadek i Bośniak tym, co udostępnił, chciał nam coś przekazać. Za to został oczywiście mocno skrytykowany i potem się z tego tłumaczył, ale jakie były jego prawdziwe intencje, tego nigdy się nie dowiemy. Tymczasowym trenerem Dumy Katalonii został Sergi Barjuan, który dotychczas prowadził drużynę rezerw. On pozostanie na stanowisku do momentu zatrudnienia nowego szkoleniowca. Wczoraj miał już okazję poprowadzić pierwszy trening z piłkarzami pierwszej drużyny. Barcelona ma dokładnie 2 tygodnie na zatrudnienie nowego szkoleniowca, a przynajmniej tak stanowią przepisy La Ligi. Jeżeli z tym się spóźnią, to na nich może czekać kara, która raczej znaczna nie będzie. Maksymalnie może wynosić 30 tysięcy euro. No i w sumie dalej nie jest wiadome, kto zostanie nowym menadżerem FC Barcelony, oczywiście tym na stałe, a nie tymczasowym. Media od samego początku przekonywały, że to będzie prawdopodobnie Xavi. Były piłkarz FC Barcelony jest w tym momencie trenerem katarskiego Al Sadd. Oni mają za sobą dopiero 7 ligowych spotkań, ale podobno do porozumienia pomiędzy Dumą Katalonii a Xavim miało już dojść. Wczoraj dyrektorzy z Hiszpanii polecieli prosto do Kataru, aby tam obgadać wszelkie szczegóły i podpisać nową umowę i to prawdopodobnie już się stało. Jeżeli to wszystko okaże się prawdą, to najpewniej klub obejmie dopiero 3 listopada, a jest to spowodowane tym, że takie były warunki katarskiego klubu. Oni chcą, aby to Xavi poprowadził drużynę w bardzo ważnym ligowym pojedynku z Al-Duhaili, ale FC Barcelonie zależy na tym, aby to Xavi pracował już od 2 listopada, ponieważ wtedy zagrają bardzo ważny mecz w Champions League z Dynamem Kijów. Jeżeli go przegrają, to w tym momencie walka o drugą pozycję w tabeli będzie niezwykle ciężka, a odpadnięcie z Ligi Mistrzów już tak na etapie fazy grupowej będzie chyba nie do przyjęcia. A co wy uważacie na ten temat? Jakie waszym zdaniem będą losy FC Barcelony i Xaviego? Napiszcie w komentarzu, jestem ciekawy, co myślicie.
29 listopada w Paryżu odbędzie się wręczenie Złotej Piłki. Po ostatnim przecieku tajemniczej kartki z wynikami możemy mieć nadzieję, że będzie dobrze, gdyż według tych informacji trafi ona w ręce Roberta Lewandowskiego. Napisaliście mi, że tak samo było, gdy to Luka Modric odbierał Złotą Piłkę. Podobno zgadzały się wtedy nawet wyniki punktowe i wierzę wam na słowo, choć tego nie sprawdzałem. W tym momencie i tak głosowanie jest już zakończone, więc pozostaje nam tylko trzymanie kciuków. Aczkolwiek Lothar Matthäus, o dziwo były piłkarz Bayernu Monachium, uważa, że Lewandowskiemu Złota Piłka po prostu się nie należy. Jego zdaniem powinna trafić w ręce Jorginho. Był najbardziej przekonujący przez większość zeszłego sezonu i odegrał kluczową rolę w zdobyciu Ligi Mistrzów z Chelsea i Mistrzostwa Europy z Włochami. Dla mnie to on powinien zdobyć nagrodę. Nie jest tak spektakularny jak Lewandowski, za którego osobiście najbardziej trzymam kciuki. Tym razem jednak brakuje mu tytułu na arenie międzynarodowej. Messi wygrał Copa America z Argentyną, ale nie osiągnął niczego wielkiego z FC Barceloną. Z drugiej strony wczoraj Zbigniew Boniek podrzucił newsa od włoskiego dziennikarza Enzo Dorsi, który napisał, że potwierdza wszelkie doniesienia, że złota piłka trafi do rąk Roberta Lewandowskiego. A co wy uważacie na ten temat? Napiszcie w komentarzu. Jeśli nic się nie wydarzy i zostaniemy na drugim miejscu w grupie eliminacyjnej, a tym samym zagramy w barażach, Paulo Sousa może być raczej pewny o swoją posadę. Wiele osób go krytykuje ze względu na przykład na to, że nie ogląda meczów Ekstraklasy, ale ja tylko przypominam, że on jest trenerem i to on ma być rozliczany z wyników, a nie z tego, czy był na meczu Lecha czy Legii. Sławomir Peszko w rozmowie z portalem meczyki.pl wskazał, kto jego zdaniem powinien być następcą Paulo Sousy na stanowisku selekcjonera reprezentacji Polski. Sousę mógłby zastąpić Stanisław Czerczesow, to mój wybór. Pamiętam go z czasów Legii. Za jego kadencji legioniści bardzo dobrze grali wysokim pressingiem, świetnie skracali pole gry. Ciężko się przeciwko nim budowało jakiekolwiek akcje ofensywne. Nie zapominajmy też o reprezentacji Rosji, która za Czerczesowa świetnie wypadła na swoim mundialu. Pytanie, czy naszą federację na niego stać, bo na pewno postawi twarde warunki finansowe. A nie wiem, czy wiecie, ale nasz trener ostatnio choruje. Paulo Sousa ma koronawirusa i znajduje się w Portugalii obecnie w swoim domu. Jego menadżer zdradził jednak, że czuje się dobrze i powoli wraca do zdrowia. Paulo czuje się dobrze. Jego powrót do zdrowia przebiega pomyślnie. Sousa będzie obecny na rozpoczynającym się 8 listopada zgrupowaniu kadry w Hiszpanii. Z tą obecnością na zgrupowaniu od samego początku to trochę bym polemizował. Na pewno nie zostanie dopuszczony do piłkarzy bez negatywnego wyniku testu, a pewnie testowany będzie oczywiście kilka razy. Tak więc musimy liczyć na to, że testy będą dla nas łaskawe i trener będzie mógł w spokoju przygotować drużynę do meczu z Andorą, a następnie Węgrami. Diego Simeone to gość, który z łatwością traci nerwy i wczoraj dał tego pokaz. Jego Atletico Madryt wyszarpało remis podczas wyjazdowej rywalizacji z Levante, a Diego Simeone za dyskutowanie z arbitrem wyleciał z ławki trenerskiej i ostatnie minuty spotkania oglądał z trybun. Potem piłkarze z Madrytu stracili remis w końcówce spotkania. Za zagranie piłki ręką po analizie VAR sędzia wskazał na jedenastkę, a po chwili Jan Oblak został pokonany. Ostatecznie spotkanie zakończyło się remisem po 2.
Napoli nie pozwoliło odskoczyć AC Milanowi i wygrało kolejny bardzo ważny mecz. 3-0 pokonali Bolonię po dwóch golach Insigne oraz jednym trafieniu Fabiana Ruiza. Piotr Zieliński ten mecz rozpoczął na ławce rezerwowych, ale na placu gry pojawił się w 66 minucie spotkania. Napoli po tej ważnej wygranej lideruje w tabeli, choć z AC Milanem mają dokładnie tyle samo punktów. Co jednak bardzo niezwykłe, to po 10 spotkaniach stracili tylko 3 bramki, a tak dla porównania Juventus 13, a Lazio 17. Łódzki Widzew został ukarany przez Polski Związek Piłki Nożnej. Chodzi o zachowanie ich kibiców w niedawnych derbach Łodzi. Oni wtedy odpalili racę, na stadionie było pełno dymu i mecz został przerwany. Komisja dyscyplinarna nałożyła karę finansową w wysokości 15 tysięcy złotych, a do tego Widzew kolejne dwa wyjazdowe ligowe pojedynki rozegra bez kibiców. A będą to potyczki z Resovią Rzeszów 30 października, a także Podbeskidziem Bielsko-Biała 13 listopada. 12 listopada zapadnie wyrok w sprawie katastrofy samolotu, na pokładzie którego znajdował się Emiliano Sala. Do tragedii doszło w styczniu 2019 roku, kiedy to Emiliano Sala leciał do Cardiff na podpisanie nowej umowy z Cardiff City. Samolot niestety zniknął nad kanałem La Manche. Dopiero po 2 tygodniach poszukiwań wrak maszyny został odnaleziony. Śledztwo wykazało, że pilot nie miał uprawnień, aby latać nocą, a właśnie wtedy doszło do tego wypadku. Co więcej, we wraku maszyny odnaleziono jedynie argentyńskiego piłkarza. Pilota tam nie było. Prawdopodobnie za to, co się stało, wyrok usłyszy biznesmen David Henderson, który zlecił wykonanie tego kursu pilotowi bez uprawnień. Grozi mu 5 lat pozbawienia wolności. Na dzisiaj to już koniec, bardzo dziękuję za oglądanie do samego końca. Oczywiście każdego z Was zachęcam do ocenienia tego filmu, ale także do subskrybowania naszego kanału. Wpadajcie także na mojego Instagrama oraz na Twittera, linki macie w opisie, no i do zobaczenia w kolejnym materiale. Cześć!